Zamykamy.
Dobra, i teraz tak. Jaki, jako ta, jaka to jest barwa?
Nie ma żadnej.
Nie ma żadnej.
Nie ma żadnej.
My mówimy, że to jest tak zwany roztwór bez, bezbarwny.
Znaj.
I teraz patrzcie, troszeczkę doda, dodam jakiej barwy? Też bezbarwnej. I patrzymy, co się dzieje. O.
Fiolet!
Fiolet, różowy, patrzcie, wymieszamy.
Fiolet się zrobi.
I mamy dwie, dwie, jedna była bezbarwna, druga bezbarwna i nam powstała fioletowa.
Fioletowa.
Wygląda tak samo, ale jest inną.
Jaka, no jakaś, nie, jakaś reakcja musiała chemiczna zajść, o których się będziesz w szkole później, później uczył. Dobra, to teraz kolejna sprawa. Eee,
Nie lubię to.
Każda mama ma w domu ocet.
ocet. Dodajemy.
Powąchaj. To z daleka.
O!
O, intensywny zapach. Fuj.
Fuj! Dobra.
Dokładnie.
Dajemy octu.
Ble.
Ble. Dobra, dobra.
Dobra.
Jaka, jaka barwa octu?
Bez
Bezbarwny.
Bezbarwna. I dodaliśmy?
A pani znowu go zaczaruje, popatrzcie.
A ja znowu, znowu dam takiej substancji, która ma jaką barwę. Patrzcie. To jest pomarańczowa barwa. Dajemy do środka kilka kropel
Pomarańczowej barwy.
Czerwony się robi.
roztworu. O, wymieszamy.
Robi się czerwony.
I mamy czerwoną, czyli zamieniliśmy znowu barwę.